Jest 18:30, Ernest Bodziuch, dzień dobry. Zaczynamy Biznes Informacje. Podatnicy nie mogą być karani za zaradność i pracowitość, mówiła podczas expose premier Ewa Kopacz. Zapowiedziała też stworzenie założeń do nowej ordynacji podatkowej. Obietnice to jedno, a rzeczywistość drugie, grzmią przedsiębiorcy i wytykają rządowi, że właśnie przygotowywane są zmiany w przepisach, które mijają się z założeniami expose. Magdalena Cenker.
Olaf Wojak własny biznes prowadzi od 17 lat. Propozycji premier Kopacz wysłuchał z zainteresowaniem, ale euforii nie było.
Zapowiadane są kolejne zmiany, a to ciągłe zmiany powodują, że mamy non-stop zwiększającą się biurokrację, ilość kontroli, dostosowywanie się do skomplikowanego prawa.
Pojawiły się obawy, choć Ewa Kopacz podatnikom obiecała to, co przedsiębiorcy postulują od lat.
Trzeba znaleźć mądrą równowagę. Z jednej strony oczekuję, by system podatkowy nie karał Polaków za ich zaradność, pracowitość i skuteczność. 3 lata ten rząd zrobi w 12 miesięcy.
Zobowiązała ministra finansów do przedstawienia na początku przyszłego roku założeń do nowej ordynacji podatkowej, ale w praktyce zmiany podejścia do podatków nie widać, alarmują przedsiębiorcy.
Z jednej strony mówi się o nowej ordynacji, która ma być korzystna dla podatników, ale jest to zapowiedź, która tak naprawdę nie wierzymy, że zostanie zrealizowana, bo to jest praca na lata. A z drugiej strony mamy już przygotowany projekt, on już jest napisany, który dzisiaj wprowadza dużo, dużo niekorzystnych rozwiązań.
W Ministerstwie Finansów przyznają, że prace nad nowelizacją przepisów podatkowych są zaawansowane.
Ten projekt przeszedł już przez Komitet Cyfryzacji, przez Komitet do Spraw Europejskich i lada moment zostanie przedstawiony na Komitecie Stałym i Radzie Ministrów.
Zapowiedzi premier Ewy Kopacz nic w tej kwestii nie zmieniły, choć przedsiębiorcy mają do nowych przepisów wiele zarzutów. Krytykują choćby możliwość wygaszania tzw. interpretacji indywidualnych, o które często występują.
Minister będzie mógł de facto, wydając interpretację ogólną zgodną z własną wolą, a nie zgodną z przepisami, zablokować uzyskiwanie interpretacji indywidualnych czy wygasić już uzyskane interpretacje.
Cezary Kaźmierczak podsuwa rozwiązanie. System podatkowy tak prosty, by interpretacje nie były potrzebne.
Przedsiębiorcy oczekują, że polski system podatkowy zostanie stworzony prosty, taki, który każdy będzie go rozumiał i każdy potrafił stosować.
Dziś bywa inaczej.
Zazwyczaj szuka się luki prawnej, szuka się sposobu na złapanie przedsiębiorcy na błędzie. No i strach się przyznać do tego, że człowiek może nie wiedzieć czegoś.
Zapowiedzi nowego rządu to dobry znak, ale za słowami muszą iść czyny. Magdalena Cenker, Polsat News.